Hejka wszystkim, witam Was dzisiaj. Dzisiaj pokażę Wam mój codzienny makijaż. Zaczynam sobie od nowego kremu z filtrem. Jest to filtr 50, więc bardzo mocny. Idealny teraz właśnie na pogodę, kiedy się używa jakichś kwasów bądź właśnie produktów, które muszą mieć następnego dnia nałożone właśnie kremy z filtrem. Filtr jest nowy, więc dopiero go pierwszy raz testuję. Mogę od razu powiedzieć, że bardzo przyjemnie się go rozprowadza, bo nie jest klejący, bardzo jest takiej konsystencji leistej, ale ładnie się tutaj wklepuje w skórę i jestem z niego zadowolona. Więc po nałożeniu takiego kremu nakładam sobie bazę, która ma za zadanie zniwelować takie świecące miejsca na mojej twarzy, czyli szczególnie właśnie taką nielubianą przez nas strefę T, która często jest po prostu tłusta. Często ta strefa T właśnie szybciej się po prostu przetłuszcza w ciągu dnia i szybciej nam wyłazi spod tego podkładu, więc podkład ma za zadanie właśnie nam tą skórę tutaj zmatowić cały czas i utrzymywać właśnie w takim fajnym kolorku. Kolejny produkt to jest korektor pod oczy. Korektor jest nie tylko pod oczy, ale ja go lubię ze względu na swoją konsystencję. Jest bardzo delikatny, nie jest mocny, nie jest obciążający tą powiekę, bardzo ładnie rozświetla tutaj okolice oka. Można go sobie tutaj nałożyć właśnie w tak zwanym trójkącie, żeby tutaj ta okolica oka była bardzo ładnie rozświetlona. No i tak naprawdę jest to taki krok, który ja zawsze czynię właśnie przy makijażu jakimś takim bardziej wyjściowym, ale też jak mam czas, tak jak teraz, to właśnie nakładam go sobie pod oczy, aby to oko było mniej zmęczone. Kolejnym krokiem jest nałożenie podkładu. Jest to podkład Giordani Gold odmładzający. Podkład na bazie serum probiotycznego ma super świetną konsystencję, bo on jest bardzo delikatny, ale bardzo ładnie kryje. Dodatkowo też działa nawilżająco, więc bardzo fajnie sobie jest go tutaj nałożyć na taką skórę zmęczoną, więc też jeśli go zmyjecie już po całym dniu, to nie ma takiego efektu, że ta skóra po prostu jest sucha i taka spierzchnięta, więc ja się z nim bardzo lubię. Aktualnie też używam go na co dzień, ale też na większe wyjścia, bo bardzo ładnie się utrzymuje, ta skóra się pod nim tak nie poci, więc się nie ściera także podczas używania właśnie w takie słoneczne dni. Kolejny krok to oczywiście zmatowienie tego podkładu pudrem Giordani Gold. Tutaj puder nakładam dużym, dużym pędzlem i wklepuję go sobie w całą buzię. Wklepuję go sobie w miejsce, w którym nałożyłam podkład, ale także nie zapominam sobie tutaj o szyi, o okolicach pod oczami, bo są to okolice, gdzie ten podkład też dostał się i tak naprawdę nie zapominajcie, żeby tego podkładu po prostu użyć na tą okolicę szyi, żeby ten podkład nam się tutaj brzydko nie odcinał. Kolejny produkt to jest rozświetlacz. Rozświetlacz jest z innej firmy, ale nawet nie jestem w stanie powtórzyć Wam, co to za firma. Wydaje mi się, że Maybelline. I nakładam go sobie tutaj właśnie na łuk kupidyna, policzki, tutaj kości policzkowe i trochę nosa z przodu, aby rozświetlić buzię.
Kolejnym krokiem jest bronzer. Bronzer z oczywiście Oriflame Giordani Gold. Bardzo delikatny, nie robi nam brzydkich plam, można sobie nim naprawdę bardzo fajnie podziałać, wykonturować buzię. Ja jestem z niego zadowolona, bo sama nie lubię bardzo konturować się bronzerem, a boję się po prostu, że zrobię sobie nim krzywdę, ale ten jest naprawdę bardzo, bardzo delikatny, więc mogę go Wam serdecznie polecić. Kolejnym krokiem będzie nałożenie cieni na powiekę. Cienie mam z serii The One i wybieram sobie dzisiaj pomarańczowy kolor ze względu na panującą pogodę. Myślę, że on jest taki właśnie idealny, bo dzisiaj jest słońce za oknem, więc taki jest świetlisty. Trochę rozświetli mój makijaż, ale też możecie zobaczyć, jaką te cienie mają pigmentację. Wystarczy, że raz dotknę tutaj tym pędzelkiem powieki i już tak naprawdę to oko jest pomalowane. One mają świetną pigmentację i tak naprawdę nie zawahałabym się, żeby użyć je na jakieś większe wyjście, typu właśnie jakaś uroczystość taka rodzinna, więc jak najbardziej mogę Wam polecić. Do wewnętrznego kącika także dokładam sobie takiego jaśniejszego cienia, tutaj właśnie w kolorze srebrnym, aby rozświetlić tą okolicę, bo nie używam takich bardziej cielistych, tylko właśnie jakieś błyszczące, więc srebrny idealnie mi tutaj pasuje. Kolejnym krokiem jest zastosowanie pomady do brwi. Pomada do brwi zawiera ze sobą taki pędzelek ukryty, ale ja maluję go sobie po prostu takim zwykłym pędzelkiem, bo łatwiej mi jest po prostu tą brew rysować dłuższym pędzlem. No i tutaj jeśli chodzi o moją brew, to wyrysuję sobie po prostu delikatnie. Z przodu pamiętajcie, żeby nie nakładać tego tak dużo jak na samym końcu tej naszej brwi, bo po prostu będzie wyglądała bardzo sztucznie, więc staram się z przodu zawsze nałożyć dużo mniej, żeby było takie odcięcie delikatne właśnie od tej ciemniejszej strony. Może nie widać tego dobrze na filmie, ale rzeczywiście w rzeczywistości jest po prostu jaśniejsza ta brew na początku. Ostatnim tak naprawdę krokiem już jest tusz do rzęs. Tusz do rzęs z serii The One Wonderlash. Jest to tusz takiej zimowej edycji, ale bardzo dobrze mi się sprawdza. Bardzo ładnie rozdziela rzęsy, wydłuża je, ale także też ma piękny kolor czarnego odcienia, więc te rzęsy po prostu naprawdę mają taki czarny, czarny kolor. Zresztą zaraz zobaczycie, jak tutaj te rzęsy ładnie tutaj są wydłużone, rozdzielone. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona. No i ostatnim hitem, hiciorkiem jest to nowa pomada z taką gąbką na samym końcu. Przepiękny odcień wybrałam dla siebie. Uważam, że on jest taki dosyć codzienny, ale też można pomalować się mocniej i bardziej intensywniej. Jeśli chodzi o ten kolorek, to jest bardzo przyjemny, ma taki przyjemny wiśniowy zapach. No i ta pomada ma być matowa, ale ona jest właśnie z takim efektem, jakby te usta były cały czas mokre, więc ona nie jest takim typowym matem, tylko właśnie takim efektem mokrych ust. Przepiękny jest ten efekt i spodobał mi się. Idealnie tutaj można podkreślić sobie nim usta. Nie trzeba mieć jakichś dużych zdolności, więc dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.